Dominika Wielowieyska, witam ponownie. Gościem Radia Tok F M jest Jacek Siewiera, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Chciałam prosić o pańską ocenę sytuacji w Syrii, bo wiemy, że reżim Bashara al-Assada został obalony. Generalnie uważa się, że jest to wielka porażka Rosji i Iranu, ale też można odnieść wrażenie, że było tu współdziałanie innych państw. To nie tylko kwestia działań rebeliantów, bo i Stany Zjednoczone się uaktywniły, i Turcja, i Izrael, a wiemy, że tutaj te wydarzenia mogą być, mogą mieć też jakieś konsekwencje, jeśli chodzi o konflikt w Ukrainie, ze względu właśnie na taką przegraną Rosji.
Mhm. Rzeczywiście po tej fazie bardzo radykalnych i takich dynamicznych zdarzeń, które miały miejsce w Syrii w ostatnich dniach czy tygodniu, każde państwo musi sobie zadać pytanie, jak ta sytuacja przekłada się na jego bezpośredni interes bezpieczeństwa i jego, jego warunki bezpieczeństwa regionalne. Jako szefa B B N u interesuje mnie ta perspektywa i ona jest znacznie mniej optymistyczna niż ta e, opisywana w takim wymiarze globalnym dla, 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 e, dla dużych graczy. Bo rzeczywiście Federacja Rosyjska musiała wycofać się, e, zredukować ilość personelu wojskowego bardzo istotnie, zlikwidować dwie bazy.
Czyli? Mhm.
E, Problem polega na tym, że owszem, to jest objaw słabości Federacji Rosyjskiej, która nie jest w stanie realizować swoich celów strategicznych na kilku teatrach działań. Można to czytać w ten sposób, nawet należy. Natomiast należy zadać sobie pytanie, gdzie te zasoby zostaną ulokowane. Baza, która została w poprzedniej dekadzie zajęta, miała bardzo ambitne, realizować bardzo ambitne cele Federacji Rosyjskiej. Po jej likwidacji zostanie przemieszczona. I z punktu widzenia Polski niestety to jest zła wiadomość. Te okręty, które stacjonowały w bazie Tartus, przypominam, że są to trzy fregaty rakietowe, jeden okręt noworosyjski podwodny i sporo okrętów pomocniczych, antydywersyjnych, kutrów, patrolowców i tak dalej. I tak okresowo bywały na Bałtyku w celach serwisowych, a dziś spodziewamy się, że one zostaną na stałe przemieszczone do Petersburga i będą stacjonować dokładnie tam.
Czyli jakby wzmocnią Rosję w tym konflikcie z Ukrainą, skoro Rosja musiała się z Syrii wycofać. Tak to pan interpretuje?
Ja proponuję na to spojrzeć z perspektywy znowu Biura Bezpieczeństwa Narodowego i interes, obsługi interesów bezpieczeństwa polskiego państwa. Dokonujemy wielkiej transformacji armii, kontynuujemy tą transformację. Po poprzednim rządzie ona dalej jest rozwijana. Aktualny minister obrony e, ogłosił również postępy w pracach nad Orką, ale w ramach tej transformacji na przykład marynarka wojenna zakupuje trzy fregaty rakietowe, które mogą być oddane do końca tej dekady do użytku. Właśnie poprzez likwidację portu w Tartusie Trzy fregaty, bardzo zaawansowane, najnowocześniejsze we flocie e, Federacji Rosyjskiej, mogą zostać na stałe przemieszczone na Bałtyk. Czyli jednym wydarzeniem zostanie skompensowany cały wielki wysiłek inwestycyjny e, w naszą flotę e, na Bałtyku.
A to uważa pan za zagrożenie dla nas bezpośrednie?
Pani redaktor, fregata e, Admirał Gorszkow czy Grigorowicz to są najnowsze fregaty obsługujące systemy Cyrkon, czyli hipersoniczne rakiety balistyczne uderzające w, w, ze skutecznością na tyle wysoką, że stanowią ogromne wyzwanie dla systemów obrony przeciwrakietowej. To są jednostki, które są w stanie zapewnić ochronę przeciwrakietową, są w stanie prowadzić również walkę uderzeniową i niestety na dystans, y, który stanowi dodatkowe zagrożenie.
Panie ministrze, bo był pan w, na otwarciu Notre Dame, towarzyszył pan prezydentowi Dudzie, a tam, jak wiemy, doszło do spotkania prezydenta elekta Donalda Trumpa, François Emmanuel Macron był, prezydent Francji był gospodarzem, no i był prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski.
Prezydenta Macrona.
No i oczywiście pojawia się pytanie, zresztą widzieliśmy, że prezydent Duda chwilę rozmawiał z prezydentem Trumpem. Jaki jest plan na zakończenie tego konfliktu?
Mhm.
Mówię oczywiście o Ukrainie.
Ten plan oczywiście um, nadal się kształtuje. Nie ma dzisiaj jeszcze jednoznacznej odpowiedzi i administracja w Waszyngtonie, um, pomimo iż traktuje rozwiązanie um, tego konfliktu jako jeden z priorytetów swojej polityki zagranicznej, um, w dalszym ciągu to jednak nie wykonuje um, ruchów, które miałyby w jakikolwiek sposób dążyć do przedwczesnego czy niekorzystnego jego zakończenia. To jest bardzo istotne. To jest bardzo istotne. Warto zwrócić uwagę na te rozmowy, które widać w mediach, ale pragnę zwrócić uwagę również na fakt, że prezydent miał bardzo dużą ilość czasu również w kuluarach w trakcie takiego obiadu, który odbywał się później po oficjalnej części.
Prezydent Duda?
Prezydent Duda z, dla liderów e, zaproszonych w trakcie tych e, obchodów na pozostałe rozmowy.
Mhm.
To nie jedyne rozmowy, które się odbyły z prezydentem e, Donaldem Trumpem, które, które, czy, czy, czy innymi przywódcami.
Trumpem? Mhm.
Te rozmowy kuluarowe miały szerszy wymiar.
No właśnie, to ku czemu to zmierza?
Teraz bez wątpienia stawka, również na skutek tego, co dzieje się w Syrii, wzrosła. To może być em, nieoczywiste, ale proszę zwrócić uwagę, że wycofanie się Rosji z baz wojskowych w Syrii daje dodatkowe, stanowi pewną formę eskalacji tego konfliktu i podniesienia stawki, jak w grze pokerowej. Ta uwalnia dodatkowe zasoby kadrowe, które mogą zostać wykorzystane na froncie. Uwalnia bardzo zaawansowane systemy, które mogą zostać wykorzystane, tak jak lotnictwo.
Ale mówi pan ze strony Rosji.
Ze strony Federacji Rosyjskiej. Zdecydowanie tak. W pewien sposób skraca listę teatrów zainteresowania Federacji Rosyjskiej, co w języku politycznym dla żołnierza będzie liczbą operacji, którą trzeba prowadzić, natomiast dla polityka jest to jednoznaczny sygnał. Mój główny interes jest na Ukrainie i to mnie interesuje. Tu będę kładł największy nacisk, to tutaj będzie największa presja.
Panie ministrze, ale wszyscy zadajemy sobie pytanie, jaki może być scenariusz w przyszłości i czy po prostu y, y, pytanie jest takie, czy Ukraina zdecyduje się na oddanie części terenu Federacji Rosyjskiej i jak zostanie załatwiona kwestia tego, czy Ukraina będzie aspirować do członkostwa NATO, wyłączywszy te tereny, które są objęte konfliktem, czy też mm, Ukraina zostanie państwem y, no, poza NATO.
Dzisiaj konkluzji um, co do takich stanowisk negocjacyjnych nie ma, tym bardziej, że nie ma otwartego procesu negocjacyjnego. Mamy jakąś formę procesu dyplomatycznego, który nie przypomina nawet e, negocjacji jako takich. E, W przypadku prezydenta Zełenskiego kilka wypowiedzi sugerowało już jednoznacznie, że prezydent Zełenski jest świadomy, iż ekstremalnie trudno będzie odzyskać dzisiaj terytoria w formie operacji militarnej i że prezydent Zełenski jest gotowy do prowadzenia jakiejś formy um, procesu dyplomatycznego, jest gotowy do akceptacji um, takiej świadomości, że dążenie do pokoju jest um, właściwą drogą. Warunki w dalszym ciągu przede wszystkim zagwarantowania tych gwarancji bezpieczeństwa, tego kto ma w nich uczestniczyć, są przedmiotem dyskusji.
Panie ministrze, ale tu...
Zresztą po spotkaniu w Paryżu ja się spodziewam, że w najbliższym czasie będziemy mieli jeszcze przynajmniej kilka spotkań, które będą takim follow-upem, takim, takim ciągiem dalszym pracy z, mm, z sojusznikami.
A jakie to będą spotkania?
Rozmawiałem z szefem Private Office sekretarza generalnego NATO, który nie był obecny w Paryżu. Na pewno jeśli chodzi o ustalenia między prezydentami Trumpem, Macronem i Zełenskim, choćby częściową wymianę zdań, to taki follow-up z udziałem sekretarza generalnego NATO będzie miał na pewno miejsce w najbliższym czasie.
Czy efektem tej wizyty w Paryżu będzie właśnie jakaś ważna wizyta w najbliższym czasie w Polsce, że kogoś prezydent Duda będzie podejmował?
Przekazanie tych informacji. Spodziewam się, że tych spotkań w najbliższym czasie może być kilka przynajmniej.
Ze względu na to, że do dwudziestego stycznia administracja prezydenta Joe Bidena wyraźnie postawiła nacisk na um, dozbrojenie i umożliwienie Ukrainie um, wykonania um, dodatkowych postępów, umocnienia swojej pozycji, a jednocześnie no, pewne formy um, uzgadniania stanowiska Zachodu już się odbywają.
Panie ministrze, ale czy te wszystkie plany odbywają się w porozumieniu z M S Z-em?
Tak.
Mam pytanie, bo prezydent elekt Donald Trump powiedział w N B C, jeśli Europejczycy nie będą traktować nas uczciwie, zostaniemy, jeżeli Europejczycy będą traktować nas uczciwie, zostaniemy w NATO, jeżeli nie, absolutnie rozważę wyjście z sojuszu.
Panie redaktor, to jest w dalszym ciągu element sygnalizowania, wywierania presji i komunikowania w bardzo e, otwarty sposób oczekiwań co do wzmocnienia obronności e, europejskiej. E, I w tym
Czyli pan mówi strachy na lachy, chodzi o to, żeby zmusić europejskich sojuszników, żeby wydawali więcej pieniędzy na obronność.
uważam, że niepewność zawsze jest czynnikiem, który sprawia, iż negocjacja jest bardziej skuteczna. Tak. Mało tego, po spotkaniach, w których miałem zaszczyt uczestniczyć z sekretarzem generalnym Markiem Rutte, które, które, którego przyjmował prezydent, widzę, że ta świadomość również w sojuszu dotycząca wydatkowania trzech procent P K B na obronność jest wysoka. To znaczy ten temat będzie na stole.
Rozumiem. Widzieliśmy rozmowę prezydenta Dudy z Donaldem Trumpem w trakcie otwarcia Notre Dame i pytanie, czy dojdzie do wizyty Donalda Trumpa w Polsce, czy prezydent Andrzej Duda wybiera się do Stanów.
Wydaje mi się, że w tej sprawie nie wydarzyło się nic nowego. To znaczy takiego scenariusza nie można wykluczyć, ewentualnych wizyt wzajemnych w nadchodzącym czasie. Natomiast żadnych konkretów na ten moment nie ma.
Panie ministrze, chciałam zapytać o sprawy krajowe także. No bo w zasadzie nie wiemy, czy prezydent Andrzej Duda pana zdaniem popiera kandydata PiS Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich, czy nie.
Hmm, chyba, chyba pan prezydent jednoznacznie się odniósł do tej kwestii, to znaczy poparcie jakiegokolwiek kandydata w wyborach prezydenckich nie jest y, zadaniem głowy państwa, nie mieści się w y, obowiązkach głowy państwa. Pan prezydent będzie głosował w głosowaniu tajnym, tak jak każdy obywatel. Y, Więc tutaj y, takiego otwartego, jednoznacznego stwierdzenia y, poparcia dla któregokolwiek z kandydatów
Ale nie, nie wydaje się to panu dziwne, no bo jednak Andrzej Duda mm, jest związany z obozem Prawa i Sprawiedliwości, był związany z tym obozem. Teraz ten obóz wystawia kandydata i co, Andrzej Duda się dystansuje, nie chce poprzeć Karola Nawrockiego?
nie wydaje mi się to dziwne, wydaje mi się to wręcz e, uzasadnione i bardzo e, Wyważone stanowisko, w którym pan prezydent nie kryje tego, że na przykład w kwestiach historycznych działalność kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego jest mu bliska. Ta działalność dotycząca na przykład likwidacji pomników również i moją prywatnie sympatię budzi. Natomiast poparcie kandydata w sposób otwarty nie jest zadaniem głowy państwa.
Panie ministrze, ale czy pan, bo chwali pan Karola Nawrockiego, ale czy nie uważa pan, że te kontakty ze, śro- z, ze środowiskiem...
Chwalę likwidowanie pomników, które miało miejsce za czasów y,
Rozumiem, ale teraz przedstawia się takie argumenty, że ma właśnie związki ze, środ- tak, ze środowiskami gangsterskimi i neonazistowskimi.
pomników sowieckich.
Zatrzymany został między innymi Olgierd L., pseudonim Olo, niedawno.
Pod bardzo poważnymi zarzutami.
Tak, i, no i jednak właśnie o, oskarża się Karola Nawrockiego, który twierdzi, że chodziło mu o resocjalizację, ale jednak no, to są osoby, które nadal mają rozmaite zarzuty oprócz przeszłości kryminalnej, no i że udostępniał Muzeum drugiej wojny Światowej właśnie takim środowiskom. Czy to pana nie niepokoi, taka działalność?
Powiem tak, przede wszystkim myślę, że każdy z kandydatów, którzy startują w wyborach, ma świadomość, że no, ta kampania będzie niezwykle brutalna i każdy sposób budowania narracji może zostać użyty. W tym wypadku obawiam się, że łączenie um, na przykład um, kandydata y, Karola Nawrockiego y, bezpośrednio z no, bardzo poważną działalnością
On się z nimi fotografuje, więc no to łączenie.
fotografował.
Z dwoma z nich na pewno, Grzegorz H.
Ch- ch- chyba tak, takie, takie zdjęcia widziałem.
Śledziu i Patryk M. Y, Wielki Bu. To są zdjęcia po prostu Karola Nawrockiego.
Tak, takie zdjęcia widziałem. Jak sama nazwa tego stowarzyszenia wskazuje, Bad Company, to, to, to chyba jest złe towarzystwo, ale przypisanie um, tutaj um, jakiejkolwiek złej intencji kandydatowi jest rzeczą za daleko idącą, wydaje mi się, tak długo, jak długo um, nie mamy jakiejkolwiek bardziej szczegółowej wiedzy.
Panie ministrze, słuchałam wywiadu wicepremiera Władysława Kosiniaka-Kamysza w T V N dwadzieścia cztery i on właściwie sformułował zaproszenie dla pana po zakończeniu pańskiej misji w B B N, żeby pan y, pojawił się w P S L-u. Ja to tak odebrałam. Czy pan to też tak odebrał i czy pan to planuje?
Panie redaktor, jako szef B B N u nie uczestniczę i tak rozumiem swoją funkcję w żadnej um, aktywnej polityce partyjnej, parlamentarnej um, na scenie politycznej, bo to ogranicza um, wiarygodność um, mojej oceny, mojej pracy. Natomiast niewątpliwie Współpraca z panem premierem, ministrem obrony realizowana dzisiaj jest niezwykle efektywna, jest bardzo dobra. Rozumiemy wspólne cele.
I nie odpowie pan na to pytanie, czy zaproszenie...
Wiem, że sposób podejścia, czy to premiera Kosiniaka-Kamysza, czy również Szymona Hołowni do kwestii no, takiego wyważonego podejścia centrowego w polityce, dzisiaj jest Polsce potrzebne.
Jacek Siewiera, szef B B N, był gościem Radia Tok F M. Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Bardzo serdecznie dziękuję pani redaktor.
Informacje Radia Tok F M.
Dziękuję państwu.
Audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.